Ruch punktów na obwodzie kół elektrowozu jest ruchem po okręgu jednostajnie przyspieszonym bez prędkości początkowej. Wzór na prędkość końcową, jaką uzyskują te punkty, przedstawia ten wzór. Masz go z lewej strony w rozszerzonej postaci. Występuje w tej rozszerzonej postaci jeszcze omega zero, czyli prędkość kątowa początkowa. U nas na początku elektrowóz spoczywał, więc omega zero było równe zero. Istnieje związek między prędkością liniową punktów na obwodzie kół i ich prędkością kątową. Przedstawia go ten wzór, też masz go z lewej strony ekranu. Pamiętaj, że prędkość liniowa V punktów na obwodzie kół jest taka jak prędkość pociągu, czyli jak prędkość elektrowozu. No i koniec analizy fizycznej. Mamy do rozwiązania układ dwóch równań, w którym to układzie niewiadome są omega oraz czas t. Wstawiamy omega do drugiego równania, otrzymując taką zależność, z której wyznaczamy czas t sto sekund.